Reset Obywatelski.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Tu codziennik Resetu. Są już pierwsi goście. Misiu, przywitaj się. Tu, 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 tu. O. E, jeszcze czekamy. Wiecie, że z tymi, z tymi wyszukiwarkami internetowymi to bywa różnie. Różnie wchodzą tam różne aplikacje, no ale to jest naprawdę temat, który jest kompletnie z boku. Posłuchajmy muzyki. No.
Widzimy się i słyszymy, bo ja...
Tak, cześć.
Cześć.
Ale mi miło cię widzieć. To jest, to jest mój kot.
O. <laughs> Ja, y...
Dobra, to zaraz, zaraz wejdziemy. Przepraszam cię bardzo, bardzo ważną rozmowę miałem, tutaj po prostu odpłynąłem. Słuchaj, będę robił festiwal nad, nad morzem w Władysławowie, więc po prostu jestem tak podekscytowany tym, że wiesz, i nagle mi się przerwało.
Mhm.
Tak myślę, co się stało? A to po prostu, wiesz, moje sumienie było tak silne, że wiesz, zaingerowało w rozmowę. Dobra, wchodzę. Jak się nazywa ten wasz kierunek? Amerykanistyka?
E, w sensie jednostki, czy Instytut Amerykanistyki i Studiów Polonijnych?
Tak. Dobra, dobra. A jeszcze pytanie, bo ty patrzysz jakoś tak zupełnie nie w tym kierunku, co ja jestem.
Mam na drugim komputerze kamerę.
A, a dobra, czasami tak spojrzysz na mnie? Yy. <laughs> Dobra.
Teraz patrzę.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Dobra, przeniosę sobie okienko, będzie łatwiej może. Czekaj, tak. O, będę patrzył.
Mar- Instytut Amerykanistyki i Studiów
Mamy Polonijnych.
Polonijnych, okej.
Zaczęliśmy badać Polonię, i oto, a Polonii było wtedy najwięcej w Stanach i w Kanadzie.
To badajcie, póki jeszcze jest.
No, no w Kanadzie to jeszcze jest co bezpiecznie, ale w Stanach to już nie wiadomo.
Mam rodzinę w, Kama- w Kanadzie.
O, no dużo Polaków ma. <laughs>
I Ukraińców.
No, też mam, też mam rodzinę w Kanadzie
Tak?
i czasem to pomaga, tak. Moi kuzyni.
A gdzie? Ja też kuzynki mam.
Teraz w, teraz w Vancouver jeden mieszka, a drugi teraz właściwie w Nowym Jorku, więc już jest takim bardziej Amerykaninem niż Kanadyjczykiem, ale mieszka w Toronto.
Mhm. Czekaj, dobra, coś się spytam, o co chodzi. A, jesteśmy podobno. <laughs> Cały czas jesteśmy. Dobre. No i to jest, kurczę, ja mam kłopot w ogóle tutaj z zębem, to pokażę. Zęba, którego nie ma, w czasie leczenia jest. Mam kompleks, więc stwierdziłem, że od razu powiem, nie? Wyrzuciłem, to już nie jest mój problem teraz. Witaj serdecznie, Marcin. To dobrze, że nie powiedziałem o tej rodzinie jakoś większych szczegółów właściwie, no ale widzowie wiedzą już, że jesteśmy w temacie Kanady, pachnącej żywicą.
Dobry wieczór.
No ja powiem ci, że tak jak powiedzieliśmy, ty masz rodzinę w Kanadzie, ja mam rodzinę w Kanadzie i za mojego życia to, to był taki kraj gdzieś ukryty na świecie właściwie. Mało kto o nim coś tak więcej wiedział. No ja wiedziałem, nie? Nawet byłem tam. I nagle po prostu nic tego, nic złego. No to jest, to się robi główny kraj świata, no.
No, okazuje się, że czasami to, co dla nas jest peryferiem, peryferium świata, to w pewnym momencie staje się głównym punktem ciężkości, a no, ja z racji tego, że też mam rodzinę, a też się interesuję oczywiście zawodowo, naukowo tym krajem, to zawsze wydawało mi się, że sporo ludzi nie docenia w ogóle Kanady jako, jako miejsca na świecie, jako, jako państwa, jako społeczeństwa, jako też takiego modelu pewnych rozwiązań, które są wprowadzane, które mogłyby być spokojnie przeszczepione do większej ilości krajów i byłoby to z korzyścią dla, dla, dla nich.
Moje rozmowy, o czym widzowie doskonale wiedzą i dlatego są ze mną i są tak wspaniali, są mocno chaotyczne. Mało kiedy mam jakiś taki plan rozmowy, który można by zgadnąć, że będzie taki. I dziś postanowiłem, że właśnie tak zrobię. Czyli pierwsza część będzie o, o Kanadzie, jaka była dotychczas i już zacząłeś zresztą o tym mówić. Potem o obecnej sytuacji, co się dzieje i trzeci i czwarty punkt to wizja, że Kanada staje się pięćdziesiątym pierwszym stan, stanem U S A, albo że Kanada staje się, dlatego nazwałem ten program EUROBUSEM do Kanady, czyli staje się kolejnym krajem dwudziestym siódmym Unii Europejskiej.
I zresztą taki, taki przykład, żeby tak nie śmiać się z tego, że przypominam, że główna kulturowa emanacja Unii Europejskiej, czyli konkurs Eurowizji wśród zespołów krajów, które tam występują, jest Australia, więc można? <laughs> Można. No i dobra. I, no i teraz wydawało się, że będzie tak bardzo porządna audycja według czterech punktów, a zacząłem <laughs> jakiś po prostu przeglądania sobie wizytówek nieświadomego, ale jedziemy dalej.
Można.
No to, to czym, na czym polegała ta y, inność Kanady po prostu? I taka, nie wiem, utopia, to dobrze, dobrze używam słowa?
To zależy. Nie wiem, czy bym użył słowa utopia. Ja myślę, że Kanadyjczycy, w ogóle założyciele tego państwa byli bardziej realistami niż utopistami. To utopia to bardziej w Stanach Zjednoczonych funkcjonowała wśród ojców założycieli. Oni myśleli o stworzeniu idealnego społeczeństwa i, no i na nowym kontynencie znaleźli taką możliwość, a Kanadyjczycy raczej, raczej podchodzili do tego na zasadzie pewnego takiego, takiego konserwatywnego myślenia.
Pragmatyzmu?
Tak, i, i tak, tak myśleli sobie, że lepiej zrealizować małymi krokami pewne punkty, niż, niż rzucać się z motyką na słońce i próbować przeobrazić cały, cały kraj.
Mhm.
Więc to, to jest kraj, kraj takiej ewolucji, drobnymi krokami dochodzimy do pewnych celów. No, przy czym oczywiście te drobne kroki zgrupowane no, dały taki rezultat, który dla wielu społeczeństw wydaje się nie do osiągnięcia, mówię już o dwudziestym pierwszym wieku w szczególności. No więc tak właśnie, z niewielkich założeń okazało się, że da się wybudować całkiem ciekawe miejsce. I mnie osobiście w ogóle Kanada fascynowała, jak myślałem sobie o właśnie tych nowych państwach, które powstawały, które zakładali Europejczycy, to Kanada była takim miksem, bo właśnie to jest dużo pozostałości po tych europejskich takich jeszcze dla niektórych skostniałych jakichś rozwiązaniach, zachowaniu pewnej jakiejś hierarchii społecznej i takich, no takich elementów, które, które w społeczeństwach europejskich, mówię o siedemnastym, osiemnastym wieku istniały, no i później jeszcze kolejnych, a dużo przeszczepiono oczywiście z tych rozwiązań, które w Ameryce wprowadzono, w Stanach Zjednoczonych. No i, i to właśnie taki w pół drogi było i to ciekawiło mnie bardzo, bo...
Mhm. Mi nie chodzi, nie, może wyjaśnię, oczywiście zgadzam się z tobą, natomiast nie chodziło mi o utopię jako y, typu faszyzm czy, czy, czy komunizm, jakiś ustrój, który w ogóle, wiesz, jest inny niż gdzie indziej, tylko że y, ludzie, Polacy, którzy wyjeżdżali do, do Kanady, jechali nie do takiego kraju właśnie jak Stany, który jest, no wiemy jak, tylko taki, taki idealny, taki spokojniutki, taki, że a jednak kasa tam jest. No co prawda ten dolar ma niższą wartość, ale za to jest do niego większy dostęp. I ja pod tym względem mówiłem utopia, tak, że po prostu, wiesz, dużo osób tam jechało w ciemno, jakby, że wiesz, tam będzie dobrze, wiesz.
Mhm. Mhm.
Kiedyś jakiś film radziecki oglądałem w dzieciństwie i było jedźmy na Krym, tam jest ciepło i są jabłka, nie, taki tekst, więc, więc po prostu to, to, to by się trochę pod to podchodziło.
I dobra, i przechodzimy szybciutko do, do powiedzmy wczoraj Kanady, bo, bo, bo dziś to już jest na, na rynku, wiesz, rozszarpywana przez klientów, ale co, co, co takiego się stało w rządach Justina Trudeau, że on po prostu w tym momencie jest jako odchodzący, po prostu jeszcze obsługuje ten temat, ale tak naprawdę cała, do, wobec tego, co się dzieje, nie chcę używać, teraz mówię agresywnie słowa rozszarpywana, prawda? Ja tu nie mam, nie mam żadnych, nie uważam po prostu, że ten kraj ma zagrożoną yy, niepodległość, ale co to jest takiego, że w momencie, kiedy tak istotnie potrzeba władzy, yy, lidera Kanadzie, yy, tego lidera nie ma, jest tylko ktoś na wychodzącym, kto jeszcze tę sprawę załatwi.
No to oczywiście się złożyło wiele spraw na to. No, jak się patrzy na tą samą twarz polityka przez dziesięć lat, to się on może znudzić, niezależnie od tego, jak ładny by był i przystojny i, i czy miał brodę w danym momencie, czy tą brodę zgolił, czy znowu zapuścił i tak dalej, i tak dalej. On się po prostu nudzi i zużywa. I no, polityka po prostu zużywa ludzi, więc Kanada pod tym względem się nie różni od, od innych państw. dziesięć lat to jest taka cezura, która wielu polityków niszczy i, no, i oni odchodzą po prostu. To, co dodatkowo wydaje mi się jeszcze jest w przypadku Trudeau istotne, to to, że no, te jego końcowe lata trafiły na, na coraz silniejszą polaryzację w społeczeństwie kanadyjskim. Mieliśmy COVID, który no, przez ograniczenia mobilności, przez różne inne rozwiązania, jak obowiązek noszenia masek i te, te, to, to wszystko, co pamiętamy, doprowadził część społeczeństwa do tego, że, no, że przestała akceptować pewne, pewne rozwiązania, zaczęła je kontestować. Ta kontestacja w Kanadzie miała taki bardzo burzliwy przebieg, który być może część z Państwa śledziła, bo, bo to jest sprawa, która, która się przebiła, właśnie jedna z tych nielicznych, wydaje mi się, spraw o Kanadzie, która się przebiła do, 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 do światowego mainstreamu, czyli protest kierowców ciężarówek w Ottawie, zablokowane centrum i, i w końcu użycie z takich rozwiązań prawnych, które zawieszały prawa obywatelskie, żeby, żeby ten protest za, za, zakończyć. To w środowiskach prawicowych to było ogromnie, ogromnie ważne i, i, no i połączyło Trudeau właśnie z takimi, takimi rozwiązaniami. On od tego momentu już całkowicie był etykietowany jako, jako taki no, lewak, globalista i wszystko, co najgorsze w tym, tym prawicowym słowniku wobec niego używano, łącznie z tym, że, że, że to słowo na F angielskie jest do jego nazwiska dodawane i, i to dla Kanadyjczyków to nie jest normalne, żeby aż tak silne emocje wyrażać, więc jakby on został zlepiony z pewnymi, pewnymi emocjami złymi, no i stąd już jest łatwo do, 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 do braku popularności z każdego innego powodu.
Tutaj pisze do nas To czytelnie, widzowie czytają. Pan Konrad z skąd, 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 już patrzę, pisze, że ciężko być nielegalem, bez papieru nigdzie nie zatrudnią. No, jak się okazuje, nie tylko tam, bo u sąsiadów również. Z Alberty pan Konrad, także jeśli kogoś interesuje, to polecam sobie poczytać, bo rzeczywiście odnosi się do tego, co, co mówisz.
Mhm.
I ja tak sobie myślę, że w ogóle postać Trudeau pokazuje tak od początku do końca wprowadzoną pewnego rodzaju filozofię, która była wprowadzona jako coś nowego, co zostało kupione przez społeczeństwo, ale jakieś powody wewnętrzne, zewnętrzne, powiedzmy sobie nieprzemyślania pewnego, albo niedocenienia czegoś, albo przecenienia czegoś, w każdym razie spowodowały, że po prostu odchodzi po tych ośmiu latach, no jako po prostu w pewnym sensie chyba można powiedzieć nawet, że politycznie przegrany.
Mhm. No, ja, ja bym się wstrzymał, znaczy zgadzam się z, oczywiście z tym, tym, co wcześniej powiedziałeś i, i zaraz tylko wrócę, ale wstrzymałem się z finalną oceną, bo, bo właśnie to, przez co przechodzi teraz Kanada, Trump, jego agresja wobec Kanady zdecydowanie mu pomaga i myślę, i myślę, że im dłużej to trwa, tym ocena będzie się zmieniała i to z-, już trochę widać w sondażach i, i o, no trudno, trudno nienawidzić swojego premiera, który jednak staje w obronie państwa.
Pomaga mu. Tak. Tak. Mhm.
Ten patriotyzm naturalnie, Kanadyjczycy się zdecydowanie coraz bardziej jednoczą wokół przywództwa Trudeau, więc to się bardzo dynamicznie zmienia i ja nie, nie postawiłbym stu dolarów kanadyjskich w tym momencie na to, że faktycznie wynik wyborów będzie taki, jak był jeszcze miesiąc temu, w stu procentach niemal przewidywalnie.
Tak. Nie, ja, dlatego ja, dlatego ja się zawahałem, nie? Bo, bo gdybyśmy mieli ten program y, sześć tygodni temu, to, by, to byśmy się zgodzili po prostu, tak?
Mhm.
Że po prostu chciał zrobić rewolucję także pod kątem, powiedziałbym, takim y, socjalno-liberalnym po prostu, y, a ponieważ nie wyszły różne inne rzeczy, to i te wszystkie tematy po prostu prawo człowiecze i tak dalej, y, i takie Unii Europejskiej, powiedzmy, czyli z lekkim przegięciem, wszystko to padło, ale na jego szczęście pojawił się Trump, który po prostu strasznie szybko wyjął temat Kanady, bo mógł przecież poczekać, nie? A nie zrobił tego.
Mhm.
I teraz jako jedyny tutaj na, na, na polu, po prostu, który jest jakoś istotny, liczący się, przecież ja jako Polak z Warszawy, no to jestem specjalistą, ale, ale to już jest inna sprawa, ja nie mam, nie, nie wiem, jak się nazywa, jak wygląda, jak się nazywa jego konkurent, hmm, czyli po prostu nadal facet jest w grze po prostu, więc po prostu rzeczywiście, no jak Lewandowski, wiesz, nie jedną bramkę, którą strzelił w dziewięćdziesiątej minucie po prostu i która ratowała sytuację.
Mhm.
Także cieszę się, cieszę się, że tak samo myślimy.
E, dokładnie, znaczy ja powiem tak, że oczywiście jakby to, to, to co powiedziałem, że, że, że tutaj się wiele rzeczy w, w, do jego źle w czasie złożyły i, i być może się, że się to odwróci ta sytuacja, ale na pewno bezwzględną sprawą jest to, że po kowidzie mamy ogromne turbulencje w gospodarce kanadyjskiej i, i, i te turbulencje to jest to, że ceny rosną, że mamy spadek tego wzrostu gospodarczego, który kiedyś był wyższy, co znaczy, że na przykład pensje nie rosną tak szybko. W Kanadzie rosną ogromnie ceny nieruchomości. My to doświadczamy w Polsce, dla nas to, to nie jest jakoś bardzo szokujące, no ale, no ale jednak to Kanadyjczycy, jeśli się porówna czterdzieści lat temu, jak przeciętny Polak, emigrant przyjeżdżał do Kanady i pracował nawet nie w swoim zawodzie, którym był wykształcony, tylko wykonywał te podstawowe prace, był w stanie wziąć kredyt hipoteczny i w ciągu kilkunastu maksymalnie lat spłacić ten dom i być właścicielem.
Tak.
To młode pokolenie Kanadyjczyków tego nie ma szans zrealizować, bo oni muszą kilkanaście praco- lat pracować na to, żeby uzbierać wkład własny na ten kredyt hipoteczny. Więc to jest zasadnicza zmiana i ta frustracja wśród młodego pokolenia Kanadyjczyków no, jest, bazuje na kwestiach ekonomicznych. I oczywiście Trudeau jest do pewnego stopnia, czy liberałowie szerzej do tego za to odpowiedzialni, bo oni nie przewidzieli, nie przewidzieli tego, że tak szybki wzrost ludności, co wiązało się też z jeszcze poszerzeniem programu emigracyjne, imigracyjnego do Kanady, no doprowadzi do tego, że rynek nieruchomości bez jakiegoś takiego stymulowania go nie da rady i po prostu te ceny będą rosnąć. I zresztą one nie rosną od piętnastu, od dziesięciu lat, tylko, tylko dużo dłużej. Ale ja bym na obronę Trudeau, bo ja nie, nie jestem, znaczy do pewnego stopnia próbuję ocenić Trudeau obiektywnie, czyli nie, nie bazuję tylko i wyłącznie na takich emocjach, które są silne teraz, jeśli chodzi o ocenę polityczną Trudeau. I ja to widzę nawet na polskich forach, gdzie Trudeau jest oceniany no, praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach negatywnie. Bardzo rzadko się pojawiają jakiekolwiek głosy, które by były, które by no, próbowały pokazać to, co jednak zrealizował pozytywnego, a tego, tego wydaje mi się, że jest sporo, więc oczywiście zostawiając trochę te emocje na, na boku, to, to jest konflikt pokoleniowy i on nie, nie występuje tylko i wyłącznie w społeczeństwie kanadyjskim, bo jeżeli ceny nieruchomości rosną i młode pokolenie nie jest w stanie kupić mieszkania czy domu, to oznacza, że ci te stare pokolenia, między innymi też Polacy, którzy mieszkają w, w Kanadzie i przy, wyemigrowali tam w latach osiemdziesiątych, są właścicielami nieruchomości, na przykład, które są warte dziesięć razy więcej niż to, ten moment, kiedy spłacili kredyt nieruch- hipoteczny. I oni wcale nie chcą, żeby te ceny nieruchomości spadły, bo oni sprzedadzą tą nieruchomość i wrócą do Polski, albo sprzedadzą nieruchomość i wynajmą sobie gdzieś w tańszym miejscu i będą żyli, żyli z te, tego kapitału, który zgromadzą. Więc to, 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 to nie jest taka prosta sytuacja ekonomiczna, jaką wskazuje, jaką wskazują konserwatyści, opozycja w stosunku do Justina Trudeau. A wracając do jego dokonań, to ja bym chociaż przypomniał te wszystkie rzeczy, które wydawały się nie do zrealizowania wcześniej, z którymi się borykała Kanada i wydawało się, że, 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 że one nie są, nie są możliwe do tego, żeby je rozwiązać, chociażby te kwestie związane z tym kanadyjskim odpowiednikiem pięćset plus, tanimi żłobkami, przedszkolami dla, dla, dla dzieci. To, co cechuje w ogóle takie podejście kanadyjskie do, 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 do systemu opieki społecznej, żeby jednak dawać szansę też tym, których dochody nie są wysokie, żeby, żeby jednak to pewną, no, wyrównywać te nierówności społeczne. Chociaż de facto wiele badań wskazuje, że te nierówności w Kanadzie wzrosły mimo tych programów, no ale one wzrosły też dlatego, że bardzo szybko elity finansowe się bogacą. Zresztą jest, jest problem całej globalizacji całego świata, więc, no więc stąd, stąd też te, te rozwarstwienie rosnące w Kanadzie.
Więc pan Konrad był zdecydowanym anty, antytrudonistą, ale też napisał do nas z pozdrowieniami z Ottawy, pan Henryk Janeczek. Ciekaw jestem w jednym zdaniu, panie Henryku, jak pan widzi sytuację. No dobrze, czyli mamy przedstawiony obraz tego, do czego dochodziła Kanada i teraz tego, gdzie jest mniej więcej. I nagle stała się gorącym towarem na rynku handlu krajami, <laughs> bo taki rynek się otworzył na naszych oczach. I powiem ci tak, że to dziwne to jest, jak to na to spojrzeć, bo jak słyszę o tym, że ma chrapkę na Kanadę ten Trump, to się wydaje, że jakieś zabory mi się kojarzą, wiesz, że to coś jest bardzo niefajne, nie? Ale gdyby miała przystąpić do Unii Europejskiej, to fajny pomysł w ogóle, wiesz, bez wiz, w ogóle tam jakoś wszystkie te ułatwienia nasze. Ja, ja jestem za tym, żeby Kanada była w Unii Europejskiej, no ale w ogóle na ile jesteś politologiem, zajmujesz się tymi krajami, no w ogóle co, co to za pomysł po prostu, <laughs> żeby jakiś kraj zaproponować komuś i to nie, no nie wiem, no San Marino czy jakiemuś krajowi po prostu takiemu, <laughs> tylko wielkiemu krajowi, jednemu z największych krajów świata, że będzie po prostu stanem innego kraju. To jest bezczelność, to jest w ogóle, jak to politolodzy odebrali, jak to Kanadyjczycy odebrali.
No, znaczy, no, ja nie wiem, czy, czy narzędzia politologiczne w ogóle są w stanie to już ocenić, no bo, bo, bo oczywiście mam do czynienia z ekstraordynaryjnym zachowaniem przywódcy największego jeszcze mocarstwa na świecie i przy okazji sąsiada Kanady. No, takiego zachowania, które no, wykracza poza te wszystkie reguły, do, reguły, do których byli przyzwyczajeni nie tylko Kanadyjczycy, ale właściwie chyba wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni od czasów drugiej wojny światowej, no do momentu powiedzmy tych przemian, które za naszą wschodnią granicą zaczęły się dziać w związku z agresywną polityką Rosji i prezydenta Putina. Ale w przypadku Kanady to jakby jest powrót do dziewiętnastego wieku i do Manifest Destiny, do przekonania, że przeznaczeniem Stanów Zjednoczonych jest zapanowanie nad całym kontynentem północnoamerykańskim. I, no i oczywiście Kanada była na celowniku wielu prezydentów Stanów Zjednoczonych w tych czasach i I nawet jak historycy robią periodyzację dziejów relacji kanadyjsko-amerykańskich, to tam jest i okres wojen, dwa razy Amerykanie najechali Kanadę, raz niewiele osób o tym pamięta, ale w czasie rewolucji amerykańskiej, czy też wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych, amerykańskie wojn-, wojska najechały Quebec. Przegrały te bitwy i, i dzięki temu Kanada pozostała kolonią brytyjską i później te przekształcenia doprowadziły do jej niezależności. Ale by, no to, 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 to mamy powrót do tych czasów właśnie, kiedy, kiedy wojna i jakieś zastraszanie były instrumentem w polityce zagranicznej. Wydawało się, że od tego odeszliśmy i Kanadyjczycy naprawdę mają głębokie rozczarowanie Stanami Zjednoczonymi i to nawet nie samym prezydentem Trumpem, bo być może to jest coś, co można byłoby uwzględniać, że w wersji dwa zero Trump będzie jeszcze bardziej nieprzewidywalny niż to było w czasie jego pierwszej kadencji, ale na te jego zapowiedzi, te takie rzucane tak lekko określenia, które no jakby całkowicie eliminują suwerenność Kanady, nie ma właśnie,
Tak. Tylko w historii, tego w historii świata nie było, naprawdę.
tak, ale nie ma reakcji ze strony społeczeństwa amerykańskiego takiego mocnego, bo badania mówią, że, że generalnie to nie jest wcale popularny pomysł w Stanach Zjednoczonych. Ja już, ja już abstrahuję od tego, że cieszy się w, w Kanadzie minimalnym poparciem, to, to jest rzędu kilkunastu procent w tych najbardziej prorepublikańskich częściach Kanady, czyli na przykład właśnie w prowincji Alberta. No ale to, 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 to jest taki poziom, który no, jest marginesem życia politycznego. Ale nawet w Stanach Zjednoczonych te pomysły właśnie powiększenia Stanów Zjednoczonych o Kanadę wcale nie są, nie są popularne. Natomiast społeczeństwo amerykańskie no, nie bierze tego pod, znaczy nie, nie daje temu odporu takiego, jakiego by się Kanadyjczycy spodziewali. To z różnych względów wynika. Ja nie jestem do końca kompetentny, żeby, żeby to określać, ale, no, ale wiem, że biznes amerykański oczywiście zależy w dużym stopniu od, tym, od tego, jak będzie ten kierunek polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych wyglądał, no więc trochę ustawiają się do, do wiatru. To buduje bardzo mocny patriotyzm kanadyjski i no oczywiście możemy sobie gdzieś
Jak, jak nigdy, prawda?
jak nigdy, znaczy ja bym powiedział, że jak w czasach historycznych, tak.
Tak, jak nigdy, nie no, no tak, tak wiesz, tak, czyli pomysł był taki, żeby rozszarpać i po prostu, a, a efekt był tak jak przy naszych powstaniach, prawda, że, że po prostu nie, no, że chcą rozszarpać, a my, u nas się rodzi coś innego, jakiś opór. Drodzy widzowie, to jest ta krótka dzisiaj audycja, a jeszcze krótsza <laughs> o początek zabawny, ale powiem wam, że doktor habilitowany Marcin Gabryś, który jest z nami, Sądzę, że zgodzi się na spotkanie w dłuższej naszej audycji, jeśli to pyta, bo temat mediów, który między nami poruszyliśmy, spowodował, że mogę powiedzieć, że jest zaprzyjaźniony z Resetem Obywatelskim. Bardzo się z tego cieszę i już Cię, Marcinie, zapraszam na właśnie na taką audycję, gdzie dłużej porozmawiamy o tym.
Mhm.
Na przykład to, co powiedziałeś, prawda, że niby poczucie humoru, niby sen wariata, niby kretynizmy, wiesz, nie wiadomo jak traktować to, nie? Ale i siedzi politolog, który ma swój warsztat, że czy to jest to, czy to jest to, czy to jest... No, no nie, no nigdzie mu się to nie mieści, nie? I po prostu to, co się dzieje, że wiesz, że jednego dnia słyszysz, że yy, będzie, będą cła dla Chin dwadzieścia pięć procent, potem, że dziesięć procent, a potem, że razem ręka w rękę pójdźmy przeciwko Rosji. I to, to, to jak to w ogóle traktować? Gdzie to się w ogóle, wiesz, co, co jest poważnego w tym wszystkim, nie? I tutaj pisze pan z Ottawy, pan Henryk, że z tego, co widzi, to śmieją się ludzie po prostu z tego wszystkiego, z tych wszystkich pomysłów, nie? Okej, jednego dnia się będą śmieli, ale następnego dnia okaże się od szóstej rano już za, za pomocą X-a, prawda, nie wojska i tak dalej, po prostu, wiesz, nie wiem, referendum zrobiono na, na, na portalu po prostu i, i okaże się, że, że będą tam.
No, nie, nie, nie wiem właśnie, czy, czy, czy jest jakiś scenariusz, który możemy wykluczyć. Boję się, boję się tego, to, to, to jest to chińskie przysłowie, obyśmy żyli w ciekawych czasach, ale te, te, te czasy są, są przerażająco ciekawe i, i no, to jest coś, na pewno coś, co obserwuję z ogromnym zdumieniem i mam, mam nadzieję, że to jest oczywiście jakaś, jakaś taka strategia, tylko taki, taka, która gdzieś się zatrzyma, ale no, nie jestem w stu procentach przekonany, że, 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 że nie dożyjemy takich czasów, kiedy, kiedy te instrumenty, które w, w, w stosunkach międzynarodowych już przestały funkcjonować, przynajmniej między demokratycznymi, przyjaznymi sobie państwami, nie wrócą znowu do gry. No i to nie jest perspektywa.
Znaczy ja powiem jeszcze tak, że to jest jeszcze ten moment, gdzie może się okazać, że rzeczy, których nigdy w historii świata się nie dało się przełamać, można by dzięki takiemu wariactwu załatwić. Ale tylko potem musiała być pewność, dobra, i koniec. I teraz już robimy normalnie. I to byłoby naprawdę super. To by przeszedł do, do, do mega do historii by przeszedł, nie? Ale tu nie, nie ma, nie wiadomo, czy za pół roku nie zrobi czegoś, jakiegoś wygłupu, czy co, gdzie to są zasady jakieś po prostu. Także y, bardzo ci dziękuję, słuchaj. Y, o tej Kanadzie jeszcze tak, że wtedy może umówmy się, słuchaj, zapraszam cię na, za dziesięć dni, czyli w piątek, nie ten, tylko na następny o dziewiętnastej i widzów też zapraszam, wtedy będziemy zrobili sobie taki w ogóle Q and A, bo jeśli widzę, że widzowie są tutaj z Kanady super, to, to mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, ale Polacy też mają pytania i nie tylko o Kanadzie, tylko o Trumpie bardziej.
Przyjemność po mojej stronie.
No i serdecznie ci cieszę się w ogóle bardzo, że się spotkaliśmy tutaj, <laughs> że nas połączyła sieć i zapraszam do współpracy z Resetem Obywatelskim.
Oczywiście, chętnie, o Kanadzie zawsze miło porozmawiać, więc polecam się.
Super. A jakiś blog może poleciłbyś tym, którzy są zainteresowani sytuacją polityczną w Kanadzie, bo amerykańskich jest dużo, a, a
E, takiego politycznego blogu nie wiem, czy, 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 czy istnieje jakiś taki w, w polskich realiach. Na pewno są jakieś takie blogi o, o, o bardziej kulturo-, kulturalnych sprawach związanych z Kanadą. To nie pamiętam teraz, teraz dokładnego adresu, ale mogę udostępnić to. Możemy przy audycji gdzieś dać.
to jakbyś mógł tam coś jakieś ciekawsze, to, to, to w tej dyskusji udostępnić. Bardzo dziękuję, dziękuję wszystkim widzom i zapraszam w tej sprawie na następny SitoPyta.
Jasne.
Normalnie jutro jestem o dwudziestej trzydzieści i właśnie w piątek o dziewiętnastej w Resecie Obywatelskim. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Reset Obywatelski.